Poza codziennymi zadaniami związanymi z patrolowaniem gminy i podejmowaniem interwencji zgłaszanych przez mieszkańców, Świecka Straż Miejska olbrzymi nacisk kładzie na szeroko rozumianą profilaktykę.
Oczywiście tak, jest to jedno z naszych zadań, aby angażować się również w profilaktykę. Robimy to w różnym jakby sposób. Niekiedy bierzemy udział w akcjach profilaktycznych, które są organizowane przez kogoś jako ktoś, który pomaga w tym, bądź niekiedy sami angażujemy się w organizowanie różnego rodzaju akcji. Jest ich kilkanaście rocznie, tak jeżeli by nazwami wymieniać. Natomiast jeżeli chodzi o spotkania profilaktyczne, no to już jest około 50 rocznie spotkań, właśnie szczególnie z dziećmi od przedszkoli do gimnazjów. To jest najwięcej, jeżeli chodzi o placówki oświatowe. Natomiast również wychodzimy do starszych ludzi, do starszego społeczeństwa. Są to akcje, powiedzmy, które organizowane są, chociażby bezpieczne wakacje nad jeziorem Deczno, gdzie każdy może brać udział.
Ta tematyka spotkań pewnie jest zupełnie inna z przedszkolakami, a zupełnie inna z gimnazjalistami.
Tak, no trzeba język rozmowy dostosować do rozmówcy, z którym akurat rozmawiamy. Z dziećmi w przedszkolach jest taka sytuacja, że one są w stanie skupić się no, do 15 minut. Po 15 minutach jednak następuje rozproszenie, więc musimy jakoś dopasowywać właśnie do tego, aby było to atrakcyjne, aby one zapamiętały, z czym do nie przyszliśmy, bo to jest jakby sens prowadzenia takiej akcji. Jeżeli chodzi o gimnazjalistów czy szkoły podstawowe, no to już musimy się bardzo przygotować od strony merytorycznej, bo pytania, które potrafią zadawać, chociażby na temat używek, są naprawdę już dosyć głębokie, więc tutaj nie ma możliwości, abyśmy przyszli, jak to mówią młodzi ludzie, z jakąś lipą, bo od razu nas wyłapią i wypunktują, a wtedy taka akcja traci sens. My, jeżeli idziemy, to chcemy, aby te dzieci z tego jak najwięcej wyniosły, najwięcej się nauczyły i widziały, że osoby, które przychodzą, są do rozmowy przygotowane, że traktujemy ich poważnie, bo następna taka akcja po prostu nie miałaby sensu, kiedy by wiedzieli, że to jest po prostu zrobienie czegoś dla samego zrobienia.
Kilka miesięcy temu w naszym programie pokazywaliśmy umiejętności pracy czworonożnych partnerów strażników miejskich z Torunia. Wiemy, że jest pomysł, by nawiązać tę współpracę i by psy również pojawiły się w naszej gminie.
Chcemy nawiązać współpracę. Musi to być jakby zatwierdzone przez prezydenta miasta Torunia. Wstępne rozmowy już prowadzimy. My chcielibyśmy, aby ten pies, który tam jest, który potrafi znaleźć środki zabronione, również pojawiał się w jakiejś częstotliwości w naszych szkołach. Czy to się uda? No zobaczymy. Miałem okazję oglądać pracę tego psa, zresztą Państwo również. Byłem ostatnio na konferencji dotyczącej spraw używek, narkotyków w szkołach, również w Toruniu był pies z miasta Łodzi, który już 9 lat jakby tam pracuje. Przewodnik opowiadał o jego pracy, o współpracy z policją, bo tylko w takiej kwestii można tego pieska wykorzystywać. Tam takich kontroli było około 400 w 2013 roku, takich sprawdzeń. Szkoły bardzo jakby już chcą, aby takie spotkania były. Na początku, kiedy przewodnik mówił, jak 9 lat temu zaczynali ten program, szkoły podchodziły z takim dystansem. Rodzice podchodzili z dystansem, teraz już sami do nich dzwonią, pytają się przed zapisaniem nawet dziecka do danej szkoły, czy w tej szkole tego typu akcje są robione, bo uważają, że wtedy szkoła jest bezpieczniejsza. Myślę, że to jest dobry kierunek, więc postaramy się, aby również odbywało się to u nas.
Oj, przepraszam. Każdym razem.
Wiadomo,
Moment, myślę, że to...
myślę, że to jest dobre działanie, które podwyższa bezpieczeństwo na terenach placówek oświatowych. No, na terenie powiatu, na terenie gminy Świecie mielibyśmy 10 takich placówek, więc aby mieć tego psa tutaj u siebie, myślę, że nie miałby tyle pracy. To by było to chyba środki, które musielibyśmy mieć przeznaczone, niekoniecznie przekładałyby się na efekty, które chcielibyśmy uzyskać. Stąd pomysł nawiązania współpracy z większą jednostką, która jakby będzie nam w tej kwestii pomagała.
Spotkania z seniorami to również element stałej pracy strażników miejskich ze Świecia. Tu z kolei mowa o zagrożeniach zupełnie innych.
Kiedy spotykamy się ze starszymi, oczywiście mówimy o zagrożeniach dotyczących takiego życia codziennego. Sygnalizujemy, na co należy zwrócić uwagę przy takim zwykłym, codziennym zachowaniu, w jaki sposób trzymać torebkę, co może być dla nas zagrożeniem, co może nam pomóc. Tak? Zachęcamy do chociażby wyposażania się w gaz pieprzowy, który może ochronić nas przed napastnikiem, a również i przed agresywnym psem, bo też na niego bardzo dobrze działa. A też pokazujemy na przykład, że garść soli w kieszeni może być bardzo dobrym środkiem, który może nam pomóc w chwili zagrożenia zdrowia życia. Mówimy, jak w takich sytuacjach się zachowywać. Najważniejsze nacisk na to, aby zachować największy spokój, a swoją aktywność przejawić w momencie, w którym akurat będzie to najbardziej efektywne.
Oprócz spotkań profilaktycznych Są również inne działania podejmowane przez Straż Miejską w Świeciu, które nie są bezpośrednio związane z tymi zadaniami, które przed Wami stoją w codziennej pracy. Mowa na przykład o wspomnianym już festynie nad jeziorem Deczno, mowa na przykład o akcji oczyszczania Wdy.
Tak, ale jeżeli wczytamy się bezpośrednio w przepisy dotyczące Straży Miejskiej, to nic dziwnego, że w coś takiego się włączamy. My również mamy działać na rzecz poprawy porządku, chociażby ten porządek to nie tylko bezpieczeństwo takie powiedzmy osoby, ale również taki porządek dotyczący czystości. Stąd jakby to czyszczenie rzeki Wdy. Z drugiej strony no, jesteśmy samorządowcami, jesteśmy urzędnikami. Myślę, że to właśnie takie osoby powinny inicjować i pokazywać, że taki powinien być kierunek rozwoju naszego społeczeństwa, bo wiele kwestii, które jest poruszane przez ludzi, które wracają z zagranicy, mówią, że tam jest czyściej, że tam nie ma psich kup na chodnikach, to nie tylko praca służb, które wyłapują takie sytuacje i nakładają kary, ale właśnie świadomości społeczeństwa. Przez takie działania chcemy tą świadomość podnosić, aby za kilkanaście lat, bo zdaję sobie sprawę, że ten proces nauki społeczeństwa, chociażby sprzątania po własnych pupilach, to jest proces długofalowy. Tego nie zrobimy w 15 minut, czy nawet w rok. Myślę, że to jakieś 15-20 lat, kiedy w Polsce powiem, że jest tak samo jak w Skandynawii.
A by było tak jak w Skandynawii, potrzebne są nie tylko te spotkania profilaktyczne i rozmowy o problemach, które przed nami stoją, ale również takie życiowe podejście do osób już przyłapanych, na przykład na wykroczeniu.
Stąd to tak, tutaj myślę, że pokazujemy również, że chcemy właśnie być taką formacją, która idzie w tym kierunku. Jeżeli ktoś zapozna się z wynikami naszej pracy, już tej powiedzmy tak stricte, można nazwać twardej, dotyczącej reagowania w zagrożeniach, to można zobaczyć, że ta stosunek pouczeń do mandatów, które nakładaliśmy, pokazuje to, że nie zawsze kończy się mandatem, ale właśnie taką nauką i uczeniem, zmienianiem świadomości poprzez pouczenia, czyli tą najbardziej łagodną formę kary, bo to też jest kara. Pouczenie to też jest, zgodnie z polskimi przepisami, to jest kara. Jak ktoś mówi, że przyszedł do Straży Miejskiej i sobie załatwił, że nie dostał mandatu, czyli uważa, że nie dostał kary. Kara została zastosowana zgodnie z polskim prawem, była to kara pouczenia, więc to jest zgodne z prawem, to nie jest żadne omijanie prawa czy naciąganie prawa.